Wiesz.
Co chcesz sobie jeszcze, Fagata, zrobić?
Co chcę zrobić?
No, jakie operacje?
Ja e, po walkach chcę zrobić dupę i cycki.
No ale dupa źle wygląda, no k***a, z- w- wytrenuj to chociaż, rób przysiady, cycki co zrób, ale przysiady chociaż rób.
A może ty książkę kurwa jakąś przeczytaj, co?
Ale cycki chcesz zmniejszyć, czy co?
Jeszcze większe cycki chcesz zrobić?
Ja teraz nie mam dużych cycków, bo mi zmalały strasznie właśnie od e, treningu.
A ty myślałaś kiedykolwiek o twoim kręgosłupie? Już nie mówię moralnym, bo to to, ale...
Ja, ja miałam, ja miałam wielkie problemy z kręgosłupem, jak miałam taki duży biust, jak byłam grubsza. No ale co z tego?
No byłaś, no.
Tak byłaś wtedy piękna. No, daj spokój, stary.
Mam jakiś tam swój, mam jakiś tam swój ideał piękna w głowie i mi się po prostu podobają duże dupy, sztuczne cycki i sztuczne tyłki.
Kurwa.
No tak mi się podoba i co z tego? Nie podobają mi się naturalne, wyrobione tyłki na siłowni. Naturalnie sobie nie... Z...
Bo trzeba...
Nie, nie zrobię. Ja na treningach, mordo, się ode mnie. Eee...
A to nie to samo.
Ale nie, robię też siłkę. Ale, ale... Co ja chciałam? Aha, no i sobie wiesz, wyrobianych bioder i wielkiej dupy, takie jaką bym chciała, nie zrobię na siłowni.
Jak La Luna?
No w sumie spoko, ja, ja lubię duże dupy, mi się po prostu, no lubię kurwa duże dupy, lubię duże cycki, tak mi się podoba.